Szanowni Państwo, serdecznie zachęcam do zapoznania się, do przeczytania bardzo ważnej książki dla naszego regionu. To znaczy chodzi konkretnie o książkę pod tytułem Spuścizna pisarska Stanisława ze Skalbmierza, autorstwa profesora Romana Maria Zawadzkiego. Jest to o tyle istotna pozycja, iż wydana zresztą po raz pierwszy w 1979 roku, także znowu nie taka młoda, ale wydana ponownie. Szanowni Państwo, dlaczego jest taka ważna? Mianowicie dlatego, że niezwykle ważną postacią w historii naszego regionu był właśnie Stanisław ze Skalbmierza. Jest to jedna z tych postaci formatu ogólnopolskiego, ogólnokrajowego, które związane są z historią naszego regionu, no przede wszystkim oczywiście Skalbmierza, gdzie Stanisław uczęszczał do szkoły prowadzonej przy kolegiacie w Skalbmierzu. Stąd się właśnie wywodzi. No, zresztą ma ulicę w królewskim mieście Krakowie. No postać niebagatelna. I także zachęcam do zapoznania się. No niestety nie mamy tej książki w księgarni. Może będzie taka możliwość. Na pewno jest dostępna w Bibliotece Miejskiej w Skalbmierzu. Także, szanowni Państwo, serdecznie zapraszam jeszcze raz do zapoznania się ze spuścizną pisarską Stanisława ze Skalbmierza. Dziękuję.